Dzień dobry, witam w środę. Dzięki za życzenia, już jest trochę lepiej. Już sztukę zamknąłem. Jeszcze nie zdążyłem wjechać do garażu prosto z roboty na szybkości. I poszedłem po telefon teraz do samochodu, żeby wam go od razu nagrać. Nagram go, ten żałobnik, a później zjem coś i dopiero go wyciągnę. Gdzie jesteś, gagatku? O, lender. Gdzieś usiadłeś? O, nie. To moja pasiata. Poczekajcie, gdzie tego żałobnik jest, bo nie widzę. Muszę przejrzeć jeszcze raz dokładnie, bo nie widzę. A przecież zamknąłem żałobnika. A, tu jest taki gudłaj wielki. Jest Holender. Ja mówię, jak wpadł żałobnik i nie ma żałobnika. Także pierwsza sztuka w kwietniu. Tomasz też złapał wczoraj jedną. Więc na razie remis. Wczoraj były dwa obce, a niestety nic nie udało się chwycić. Nic się nie udało wczoraj chwycić. O, czajeczki w duku, subcio. Znalazły się. Eee, druga czajka się sparzyła z jasnym. Trudno. Niech tam będzie. Ech, tu do żarcia dużo, bo ja teraz od jakiegoś czasu pszenżyto im dosypuję. No jak dosypuję pszenżyto, to, to ten, to już tak nie wyjadają chętnie. Ale najpierw zjem, dopiero wyjmę tego żałobnika. Żałobna już w klatce, w całej okazałości. O, tak to wygląda. Idę, otwieram zasrańce. Otwarcie zasrańców po raz drugi. Oczywiście się tam zawsze zrywają. Sztuczny dosiadzik. Jeden jasny mój szczeka, któryś, ja już go tak obserwuję, ale nie chcę jeszcze szczekać. Czajek? O, czajek się zerwał. Może się nauczy chodzić. O. No, wczoraj był ciemny, obcy, ale teraz na całej wsi wszystkie gołębie potwierane, no to jest duża konkurencja, wszystkiego sam nie mogę złapać. No zobaczcie, jak się dosiadzik robi i nie trzeba nic ganiać. Zaraz im posypię rzepaku.
A jasną tą, co leczyłem, puściłem w poniedziałek. E, znaczy w poniedziałek do budy, a we wtorek już ją puściłem na wolność. Mm, nie wiem, czy jest. Chyba powinna być tam, ale nie wiem, czy jest. Ryśka na białogon jeszcze jej swoich spinek nie zakładałem, znaczników, więc będzie się rzuci się w oczy w razie coś. Mm, kolor, czyli pięć czerwonych wyszłańczyków. Berlin. E, już jest u kolegi, w niedzielę zabrał. Teraz przejaśniło się fajnie, bo trochę za dużo tych kolorowych już było jak dla mnie. Nie lubię takiego lotu, co jest dużo koloru, bo jak dla mnie to tak średnio to wygląda. Ale oczywiście każdy ma inny gust. Dobra, posypię im papciu. A powiem wam, że od kiedy są na rzepaku. A czy gdzie? Na jakim rzepaku? Stop, wróć. Błąd. Od kiedy są na pszenżycie, czyli już drugi tydzień, to lepiej do rzepaku zlatują. Ciągle głodne są. O, młody jaśniaczek. Tam widzicie, jasny już czajeczkę gania, czyli jednak były dwie samiczki. No, nie ma co. Czekajcie, stanę od drugiej strony, bo sypię im trochę do budy tym młodym, ale te stare im wyjadają. Żeby mnie nie oślepiało, zobaczcie. Młody wylotek. I co to, opcji nie usiądzie? Nie ma opcji, musi usiąść. No, lepiej do rzepaku zlatują, jak są na pszenżycie. A, tak na pięć miarek to dwie są pszenżyta, a trzy drobnych nasion. Tak troszkę ich, można powiedzieć, na dietę wziąłem. Teraz jeszcze na razie pozwalam im nie wyjadać do zera, ale jak się skończą młode, to będą musiały co do ziarka wyjeść. Żeby trochę z masy spadły, bo one u mnie gołębie to jak są nieganiane, to są zapasione. Prawie jak właściciel. <laughs> Ale humor wraca, bo człowiek zdrowszy. No dobra, panowie, na razie zrobię to chyba pauzę. Polecę trochę obowiązków porobić. Chociaż może by z nimi z piętnaście minut posiedział. Popłoszę ich trochę. Znaczy nie będę ich straszył, ale pójdziemy zobaczyć, ile teraz na jajeczkach siedzi. Cały rządek. Zobaczcie na wprost trzy. Trzy tutaj siedzą. Pod spodem czwarty. Tam kolejne. Także następna tura tam tak samo jest, ale już nie będę wchodził. Tutaj dwa się kwalifikują do zeskoczenia.
No. Fajnie, fajnie. O, moja para kochających inaczej właśnie wraca z oblotu. O tak. Już wioska zwiedzona. No patrzę, gdzie ta jasna jest, ale tak na pierwszy rzut oka to... O, jest, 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 jest. Ryśka chodzi, o tutaj. Widzicie? Koło wyszwanca, po lewo od wyszwanca. To ta jasna, co ją leczyłem. Nie ma, jest Ryśka i nie ma tych znaczników, widzicie? Tym samym leczyłem teraz siebie. Ale się roją. Super widoczek. Szkoda, że ma znowu przyjść ten. Jak to się nazywa? Mróz i śnieg nadają na weekend. Normalnie szok. No i tak wracając, czajki to jednak dwie samice były. Można, no właściwie w tych czasach to czemu nie? A, czajek zakochany. O, grucha. To jest czajek. O. Nikt się o czajka samca nie odezwał, ja teraz na bazar szybko nie jadę. Sparzyła się z tym jasnym, ta druga czajka, trudno. Niech już lata tam. Niech już z nim lata, z tym jasnym, bo nie będę musiał już samic jasnych przynosić. Zresztą ja już nie przynoszę żadnych samic jasnych. Ta, co leczyłem, była ostatnia, więcej nie przynoszę. To już takie młode. Ta już się parzy tutaj, co widzicie, to jest pierwsza. O, widzicie, który szczeka ci mi tu. Samiec. Nawet wiem, w którym duku siedzi. Tam się na ziemi wykluły. Tu się dwa wykluły. No, trzeba by posprzątać, ale mam trochę innych, ważniejszych obowiązków. Dopóki jest sucho, to może być. A tutaj ładnie jasne nanosiły. Te nie nanosiły, ale nie podkładam im, bo nie przestaną siedzieć. Tutaj jasna niesie jajeczko, zobaczcie. Tu się dwie pstynki małe wykluły. Tu są, tu są. Tutaj moje wyszwance, stara para.